Podstawową korzyścią modernizacji systemu core bankingowego nie jest samo wdrożenie nowoczesnego systemu centralnego, ale raczej symplifikacja krajobrazu aplikacyjnego i standaryzacja procesów w ramach szeroko rozumianego ekosystemu CBS. Na koniec dnia pozwala to na dostarczanie bardziej stabilnych usług dla użytkowników wewnętrznych banku, czy oczywiście klientów oraz wspiera efektywnie rozwój i innowacyjność banku w długiej perspektywie. Oczywiście paradygmat coreless ma zupełnie inną definicję w scenariuszu Greenfield, przy czym nawet aplikowany w bankach z wieloletnią historią czy znacznym długiem technologicznym pozwala na poprawę time to market czy customer experience. I finalnie, o ile koszty inwestycji i samej transformacji w obszarze core banking są ogromnym i wieloletnim wysiłkiem dla organizacji, to wydaje się, że w zakresie kosztów operacyjnych w długiej perspektywie widać realny uzysk.